Siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas. O nasz Panie i Zbawicielu świata, Twoja łaska nam pomaga w życie iść. Niechaj słowo Twe boskie nas umacnia, a stół chleba pokrzepia ciało dłoń, aż ujrzymy Ojca dom. Zgromadzeni na modlitwie z Panem w wieczerniku, jak kiedyś Piotr i Jan. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzę nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan. Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W dzisiejszym słowie, które usłyszeliśmy, Bóg daje Izraelowi obietnicę. Otóż mają oni stać się szczególną własnością Pana Boga, królestwem kapłanów i ludem świętym. Bóg obiecuje, że będzie ich strzegł, jak to się mówi, jak źrenicy oka, będzie się o nich troszczył. Będą jego oczkiem w głowie. Często, gdy czytam Stary Testament, widzę, że Pan Bóg tam właśnie stosuje różnego rodzaju obietnice. Gdy Noe powołuje Noego, także daje mu obietnicę uratowania go. Gdy powołuje Abrahama, także daje mu obietnicę wielkiego potomstwa. Nawet mówi o tym, że będzie miał syna, gdy miał 100 lat. Aż jego żona się śmieje, bo to wydaje się zupełnie niemożliwe. I w wielu momentach, gdy czytamy w Piśmie Świętym, Bóg obiecuje. Gdy Piotr pyta Jezusa, co uzyska za to, że poszedł za nim, Jezus mówi, że będziesz miał stokroć więcej braci, sióstr, domów, matek i tak dalej. Więc Pan Bóg daje obietnicę. Ale drogą do tej obietnicy jest właśnie pójście drogą Pana Boga. Żeby spełniła się ta obietnica, którą nazywamy Bożym błogosławieństwem, jest warunek, tak jak tutaj czytamy w Starym Testamencie, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego, będziecie strzec mojego przymierza, to tak się stanie. Można powiedzieć, że obietnica jest takim horyzontem, który nam pokazuje jakąś wizję, a misja jest drogą do dotarcia do tego horyzontu, sposobem realizowania swojego życia. Możemy żyć po swojemu, a możemy wejść w Boży plan. Widzimy, że Noe realizuje ten plan, ponieważ buduje, mimo że tam nie ma morza, okręt i to duży. Tak jakby ktoś w Piekarach tutaj nagle statek budował gdzieś na jakiejś łące, bo mu Pan Bóg coś objawił i wszyscy by się stukali w czoło. Jak Abraham, który się przyjmuje tą Bożą obietnicę, mimo że wydaje się to po ludzku niemożliwe. Piotr, którego wspomniałem, który otrzymuje potem więcej właśnie braci, domów, sióstr, matek w zupełnie inny sposób niż sobie by to sam wymyślił. Można tak powiedzieć, że właśnie ważne jest to, żebyśmy trzymali się obietnicy. I zadałbym teraz pytanie, i się każdy zastanowi przez chwilę, tak żeby w jednym zdaniu móc odpowiedzieć samemu sobie. Czy mam jakąś obietnicę od Pana Boga? Czy ja otrzymałem od Pana Boga jakąś obietnicę? Jakieś słowo, za które mogę go trzymać?
Że obiecałeś. Jakie tak dzieci mówią rodzicom? Obiecałeś, obiecałaś i uparcie mówią, trzeba zrealizować obietnicę. Czy mam taką obietnicę od Pana Boga? Czy umiem ją nazwać? Zobaczmy, że właśnie, bo drogą do tej obietnicy, do tego błogosławieństwa, my się często modlimy tutaj o Boże błogosławieństwo, żeby nam Pan Bóg pobłogosławił. Bo co się dzieje na przykład w życiu Abrahama, czy tych wspomnianych wszystkich ludzi, to błogosławieństwo to po prostu to jest tak, jakby Pan Bóg przygotowywał drogę człowiekowi w życiu. Jak Pan Bóg błogosławi, to wszystkie sprawy idą lepiej. To jest jak parasol, który chroni przed różnymi nieszczęśliwymi rzeczami. To jest jak siła, którą Pan Bóg daje, żeby pokonać trudne historie, które w życiu się zdarzają. Są ludzie, którzy przeżywają te same rzeczy, ale jedni się załamują, a drudzy w jakiś sposób podnoszą się, mają tą siłę właśnie w Panu Bogu. To jest właśnie to życie z obietnicy, życie z Bożego błogosławieństwa. Jaką ja mam obietnicę? Drogą do tej obietnicy jest moje powołanie. Słowo misja znaczy też właśnie jak powołanie, wezwanie. I możemy się zapytać właśnie, jakie jest moje powołanie? Dlaczego się kiedyś ożeniłeś? Dlaczego wyszłaś za mąż? Czy zostałeś księdzem albo wybrałeś życie samotne? Czy był to przypadek, czy pójście za jakimś głosem Pana Boga, za Jego zaproszeniem? Pan Bóg daje nam każdemu z nas misję do wypełnienia, która jest naszym codziennym życiem, wypełnianiem różnych obowiązków, a dla nas wierzących chrześcijan wiemy, że w tym jest obecny Pan Bóg, że w tym jest misja i że my wszyscy mamy jeszcze dodatkową misję, mianowicie taką misję, żeby głosić Chrystusa naszym życiem, że jesteśmy wszyscy tym królewskim kapłaństwem, ludem świętym. Pan Jezus posyła 12 apostołów, poznajemy ich imiona. Wiemy, że my wszyscy jesteśmy w jakiś sposób posłani, by tam, gdzie jesteśmy, właśnie dawać świadectwo o tym, że Bóg realizuje w swoim życiu swoją obietnicę. Kiedyś przyjął nas za swoje dzieci, obmył nas wodą Chrztu Świętego i dzisiaj słyszymy w drugim czytaniu, że przez krew Chrystusa dostąpimy zbawienia. To jest obietnica. To jest obietnica, którą Pan Bóg nam daje i ona się realizuje nie ze względu na nas, ale przez miłość Chrystusa. Że jesteśmy Bożymi, Bożymi dziećmi. Myślę, że obietnica to jest właśnie taki daleki horyzont. To jest nadzieja i siła do tego, żeby iść do przodu. Spotykam ludzi, którzy żyją tak, jakby nie mieli horyzontu, tak jakby żyli tylko tu i teraz. Nie patrzyli w przyszłość, nie czekali na nic, nic w życiu ich nie mogło się wydarzyć. Myślę, że obietnica jest jak takie zaproszenie do życia, które jest wyruszeniem w podróż. Są ludzie, którzy nigdzie nie wyruszają w podróż dosłownie, ale też w taką podróż, która jest życiem, może pełnym przygód. I raczej życie ich pcha i prowadzi, niż to oni nadają kierunek swojemu życiu. Jak niektórzy wiedzą, że lubię żeglować. Żeglowanie polega na tym, że nie płyniesz tam, gdzie cię pcha wiatr. Tak się płynie bez żagli, wiatr cię po prostu łódka dryfuje. Ale płyniesz tam, gdzie nastawisz żagle i wtedy właśnie pójdziesz w tym kierunku, w którym ty chcesz, wiesz, że należy płynąć. Myślę, że trzymanie się obietnicy Bożego Słowa, tego, co Pan Bóg mówi, jest takim właśnie nadawaniem właściwego kierunku mojemu życiu. To ja płynę tam, gdzie chcę popłynąć, gdzie słyszę, że mnie prowadzi Pan Bóg właśnie przez swojego Ducha Świętego. I takie życie jest właśnie życiem w misji z Panem Bogiem, który mówi do nas dzisiaj: bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się, wierzcie w Ewangelię. Ciekawe jest to, że Jezus mówi te słowa do apostołów i mówi im, że priorytetem dla nich nie jest jakiś daleki świat, ale mówi: idźcie do tych, którzy poginęli z domu Izraela. Mówi: idźcie do waszych sąsiadów, do waszych znajomych, do tych, którzy są waszymi braćmi, nie gdzieś poza Izrael. Że to jest wasze takie pierwszeństwo miłości. Ja to wspomniałem kiedyś, że parafia jest jak sąsiad, to znaczy to słowo. I tak jak w życiu chrześcijanina ma być Chrystus w centrum i ta pierwsza misja ma być najważniejsza, właśnie, że Pan Bóg jest w centrum, tak my jesteśmy tu, wiesz, tak dosłownie trochę w centrum właśnie tej parafii, tego osiedla, po to, żeby promieniować. I to jest nasza misja, być dobrym sąsiadem. Sąsiadem, który jest otwarty, który jest życzliwy, przyjazny, nie dzieli ludzi między sobą, ale właśnie gromadzi tych, którzy się rozproszyli, bez podziałów. Robimy to zwyczajnie, codziennie, bez wielkich słów, z miłością, w dialogu z innymi, słuchaniu siebie nawzajem, w jakimś takim życiu obok siebie dobrym. Jako chrześcijanie mamy taką szczególną misję bycia zaczynem w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Siedzę sobie tutaj na murku przy kościele, modlę się, brewiarz, ktoś przychodzi ze sklepu ABC, zaopatrzony i pyta się, co tam słychać? A ja mówię, no tamtego. A co słychać? Mówię, ciężka noc, bo impreza była. Mógłbym się oburzyć, ale to tak się żyje po sąsiedzku. Myślę, w jakiś sposób po prostu trzeba przyjmować siebie nawzajem, myślę, tak jak jesteśmy, albo z uśmiechem, albo właśnie ze zgorszeniem, albo z przyjaźnią, albo w taki sposób właśnie, gdzie się na kogoś oburzamy i przecinamy więzy. Wczoraj może niektórzy słuchali naszego nowego pasterza, arcybiskupa Adriana, który mówił o dwóch Polskach, o podziałach, które są. Kościół jest właśnie po to i jesteśmy po to, żeby zasypywać podziały, żeby budować mosty, żeby jednoczyć, nie dzielić. I myślę, że to tutaj realizujemy właśnie w parafii. Taki program, w którym Chrystus jest w centrum, w którym Chrystus jest pierwszy.
Ponieważ jest to moja ostatnia niedzielna homilia w tej parafii, bo potem są wyjazdy, rozjazdy, różne historie, chciałem wyrazić tutaj wszystkim podziękowanie za tą wspólną drogę, którą tutaj przeżywaliśmy przez 5 lat, bo to się stało w 2018 roku, kiedy tutaj przybyłem do Was i mogłem przejść z Wami ten wspólny odcinek w tym czasie, budując się Wami, Waszą wiarą, Waszą miłością do Pana Boga, Kościoła, do nas księży, także się po prostu tutaj dobrze czułem, dobrze się wszyscy tutaj czujemy jako księża. I to zabieram ze sobą. Dobre, dobre wspomnienie, dobry czas, wiele dobrych relacji. Dziękuję za zaufanie, jakim zostałem obdarzony, za takie otwarte przyjęcie mnie z różnymi pomysłami. Taki duch niespokojny mój jest. Przepraszam też za wszystko, czy mogłem kogoś urazić, dotknąć, zranić, bo na pewno też były takie sytuacje. I proszę Was o to, byście pamiętali gdzieś tam w modlitwie o mnie i przyjęli nowego mojego następcę, księdza Michała, przynajmniej tak otwartym sercem, jak przyjęliście mnie. Ja tutaj się, można powiedzieć, od Was, z Wami uczyłem proboszczowania, bo przedtem nie byłem proboszczem. I myślę, że byliście też dobrymi nauczycielami, dobrymi współpracownikami. I myślę, że też tak będzie tutaj z moim następcą, księdzem Michałem. Także był to dobry czas z żalem w sercu. Idę dalej, bo taka jest moja misja tutaj, to słowo może jest właśnie dobre. I zabieram to, co najlepsze naprawdę z tego miejsca i będę miał tutaj duże, duże, myślę, takie zasoby tutaj, które uzyskałem od was. Za to bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Bóg zapłać. Amen.